Polskie oddziały partyzanckie przetrwały na swoich straconych pozycjach aż do roku 1949. Tam też narodziła się piosenka Bij bolszewika, która stanowi swoiste credo tych straceńczych żołnierzy, którzy do końca walczyli z komunistyczną nawałą.
Bij bolszewika w każdej go postaci, bo to jest twój największy dzisiaj wróg. To przecież on kościami twoich braci brukował sieć swych niezliczonych dróg. To przecież on na Sybir gnał twe dzieci, a z jęków ich wesołą składał pieśń. To przecież on dziś naszych ojców gniecie i każe im komuny jarzmo nieść. Bij bolszewika, bij, bij bolszewika, bij bolszewika, bij, bij bolszewika. To przecież on w katyńskim ciemnym lesie wbił polską pierś znienacka ostry nóż, mordując tam najlepszych polskich synów, jak podły zbir nikczemny zdrajca tchórz. To przecież on jak bóstwo czci Stalina, kapłanom twym nie szczędząc srogich mąk. To przecież on z kościołów zrobił kina i depcze krzyż czerwoną gwiazdę czcząc. Bij bolszewika, bij, bij bolszewika, bij, bij, bij bolszewika, bij, bij bolszewika, bij.
To przecież on nie wierzyć w Boga zmusza, tumaniąc nas potęgą krasny szmat, by człowieczeństwo w sercu twoim zgasło, byś ty nie wiedział, co to znaczy brat. Zasłonę więc rzuć z oczu, miły bracie, niech zagrzmi znów praojców złoty róg. Bij bolszewika w każdej go postaci, bo to jest twój największy dzisiaj wróg. Bij bolszewika, bij, bij bolszewika, bij, bij bolszewika, bij, bij bolszewika, bij.
Moja działalność konspiracyjna w czasie wojny rozpoczęła się w kwietniu 1940 roku, a działalność już partyzancka od września 1943 roku. Byłem cały czas pod dowództwem cichociemnego majora Hieronima Dekutowskiego Zapory do kwietnia 1947 roku. Czyli walczyliśmy z pierwszym okupantem, Niemcami, a później z Sowietami. Razem ze mną w oddziale byli moi obydwaj bracia. Obydwaj zginęli. Młodszy jest na tym zdjęciu, które trzymam. Właśnie to jest zdjęcie przed jego pogrzebem. Ten brat był pochowany z honorami, z salwo, honorowo. Natomiast brat średni, Jerzy, po szykanach, po torturach został zamordowany w październiku 1945 roku w więzieniu w Łodzi. Gdzie pochowany, gdzie jego szczątki, tego nie mogłem ustalić.
Z dumą i radością witam na tej scenie majora Morwę, pana Mariana Pawełczaka, który przybył do nas z Lublina specjalnie, mimo swoich 86 lat.
Panie majorze, która z piosenek z pańskich partyzanckich czasów pana zdaniem najlepiej oddaje los żołnierzy wyklętych?
Najbardziej to jest piosenka Niech się Pani pomodli. Ona nas, straceńców, napawało pewną nadzieją, że jeżeli znajdą się jakieś osoby bliskie, będą się za nas modliły, to może ktoś tam jeszcze ocali się. Ta piosenka w tym czasie, teraz, jest przekazem w zaświaty do dusz tych kolegów, braci naszych, którzy oddali życie za Polskę, za naszą matkę, ojczyznę.
Czy pan mógłby zaintonować choćby refren tej piosenki?
Próbuję.
Proszę.
Niech się Pani pomodli dzisiaj w mojej intencji, bo wyprawa mnie czeka, niebezpieczna i zła. Może Pani modlitwa będzie dla mnie skuteczną i uchroni od złego tego, co prosi tak.
Dziękuję.